Prawdę godos, ale ci powiem, Bożena, ze tylko głupio łowca wychodzi za wdowca. No.
Marysiu, ja tak widzę, że jakieś kiecki poprzynosiłaś tu do chałupy, co wy, ty już na kusoka się wybierasz?
Co jest? Oj, ci powiem, uprałam, uprałam, wykorzystałam dzisiaj to słonko, szybko mu wyschła. Ale posłuchaj, tobie powiem, boż ty porządno kobieta, nie plotkara jesteś, tobie powiem, no.
No, może rozumieć, no.
Posłuchaj, moja drogo, dzisiaj na te kusoki do naszego koła wprosił ci się jakiś tam redaktorek, nie wiem, z telewizora, czy tam z gazety jaki.
Aha, aha.
A wiesz, co on se umyślał?
No.
Żeby za mną wywiad przeprowadzić.
Oj, co ty godos? I co bez mu opowiadać?
No. Oj, no. Chciałby się dowiedzieć, jak ja w swoim gospodarstwie przeprowadzę, poczekaj, jak to było, intubację, nie, nie, jakoś inaczej, inwokację, o!
Oj, Maryśka, jak ty pleciesz, musi innowacje.
Oj tam, jak zwoł, tak zwoł, no może i innowacje, no.
No i o czym ty będziesz mu gadać, weź no.
Tak ci powiem, że sama jeszcze to wszystko tak nie bardzo rozumiem, ale takam se umyślała i o tak mu powiem, tak. Ze świni już nie hoduję i z ani jednej nie będę więcej hodować.
Nie?
Bo, chociaż sama wis pozwolenie mum, ale po pirse, po, po świńskim mięsie ci kobito, skleroza jak diabli i jo przecie na stare lata nie myśla słuchać drogi do swojej chałupy. Sama wis. A lata już swoje mu ma, kochano, jakby mnie się świńskiego nazarła, to ho, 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 sama wis, co by to było. A po drugie, to krowy tyż wyprzedałam i nie hoduję. Znowu po krowiam mlyku, to mam ci takie uculanie.
Uuu, a ja widziałam, że w Biedronce to mleko coś kupywała.
No. A bo to krowie?
Uuu, no krowie.
E, to jak w Biedronce tam se, ku, se kupia kapich na tego mleka, to tak ci powiem, po kapce dolywam se do porańcy kawy, tak na smak, tak. I do tego tylko jedno jajeczko na miantko i świat.
No